Ostatnio napisała do mnie znajoma z pytaniem: Bartek, jak nauczyć się języka obcego? Z naciskiem na rosyjski. Więc oto cztery tipy do nauki języka obcego. Zapraszam. Pierwszy tip tyczy się ogólnie nauki języków obcych. Jest to osłuchiwanie się z językiem. Jeżeli chcecie nauczyć się jakiegoś języka, zacznijcie od oglądania filmików, słuchania podcastów. Nawet jeżeli na początek nie będziecie dużo rozumieć, sam fakt osłuchiwania się bardzo dużo daje. Wasz mózg zaczyna rozpoznawać pewne schematy i nawet jeżeli nie rozumiecie słówek, to nauka ich w przyszłości przychodzi z większą łatwością. Tip numer dwa to tip, z którym ja osobiście mam najwięcej problemu, czyli robienie powtórek. Powtarzać, powtarzać, powtarzać. Regularność niestety jest to krok do sukcesu, jeżeli chodzi o naukę czegokolwiek. Różne badania pokazują różne liczby, ale mniej więcej, no wszystko też zależy od umiejętności indywidualnych i predyspozycji, jednak wychodzi na to, że żeby nauczyć się nowego słówka, trzeba przetworzyć je około trzydziestu razy w różnym kontekście. Mówię, wszystko zależy od osoby, dla niektórych to będzie więcej, dla innych to będzie mniej. Jest to ciężkie i wymaga dużo skupienia. Tip numer trzy. Ten tip już wiąże się bezpośrednio z nauką języka rosyjskiego. Gdybym mógł zacząć naukę języka rosyjskiego od początku, to bym to zrobił i tym razem uczyłbym się wszystkich słów od razu z akcentami. Gdy zaczynałem moją naukę rosyjskiego, myślałem sobie, a co tam z akcenty? Nie, akcent. Niestety akcenty w rosyjskim są bardzo ważne i żeby się nauczyć rosyjskiego, łatwiej jest zacząć uczyć się z akcentami i umieć je od początku, niż potem uczyć się ich od nowa, tak jak było w moim przypadku. Dlatego bardzo polecam uczyć się od razu z akcentami. I czwarty tip też wiąże się z rosyjskim, też wiąże się z akcentami, jednak wiąże się z czytaniem. Polecam czytać jak najwięcej po rosyjsku. Po pierwsze dlatego, że jest to inny alfabet i praktyka, jaką jest czytanie, bardzo dobrze pomaga w odnalezieniu się w tym języku. To tak jak za dziecka dużo musimy czytać, żeby czytać płynnie. Po drugie, jest to swego rodzaju pamięć mięśniowa, czytając słówka i wypowiadając dobrze akcenty. Podświadomie przyswajamy wiedzę i jesteśmy w stanie bez zastanawiania się dobrze wypowiedzieć dane słówko, daną frazę. Także polecam czytanie tekstów adaptowanych z zaznaczonymi akcentami, bo tak nauka przychodzi najłatwiej. Dajcie znać, czy chcecie filmik z sposobami na naukę, czy czymkolwiek innym.
Follow Pinguino Linguino for more boo.